Nowe zasłonki z motywem liści na całej długości, z pięknym złotym e, tutaj nadrukiem. E, zobaczcie, one bardzo ładnie się mienią, szczególnie właśnie ten złoty nadruk połyskuje na całej zasłonie. Są dostępne w dwóch kolorach. Rozmiar sto czterdzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Mamy odcień zieleni. Zobaczcie, tak się prezentuje kolor zielony. Zielony kolor ma też złotą przelotkę i odcień granatu ze srebrną tutaj przelotką. I granat jest oczywiście na białym tle. Też pięknie ta tkanina się nie dość, że układa, to naprawdę to złoto na tej bieli jeszcze mocniej tutaj połyskuje. Cena rewelacyjna, tylko osiemdziesiąt osiem złotych za sztukę. Zamawiamy es em esem, u góry zostawiam numer kontaktowy i możecie też pisać wiadomości prywatne na Messengerze, WhatsAppie bądź TikToku. Obserwujcie profil i wpadnijcie również do sklepu online magdalena dwadzieścia cztery kropka p l.